Siema, jestem Banan, to jest Gala z Gulezz, inaczej przywitaj się.
Siema.
E, I gramy, to jest seria Gimbusiarskie Przygody. E, wiemy, że tutaj mamy coś zbudowane i w ogóle wszystko, ale nie chciało nam się wszystkiego od nowa zaczynać i tak dalej i tak dalej.
Minecraft. No, bo jesteśmy leniwi i w ogóle.
E, no, tyle diasów mieliśmy i wszystkiego, więc pokażemy wam, co już zbudowaliśmy.
Nie.
Tutaj będzie, tutaj będzie port dla łódek, potem w przyszłości budowany przeze mnie.
Yy.
E, z racji tego, że Gulezz nie umie budować, a tylko jedynie kopać i redstone'ować.
Ha, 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 ha.
No umiesz tylko z redstone'em pracować i kopać, wybacz.
Yy. No tak, też, no racja. Choć w ogóle muszę spać, bo noc jest, nie?
I to jest tak nasz domek, tutaj mamy pokój, chodź do, chodź do pokoju y, odpoczynkowego, jak to tak nazwiemy.
Ej, tu jest głowa creepera.
E, chodź. No jest, bo ja ją położyłem tam, bo ty ją zdjąłeś.
Ale ja ją położyłem tutaj.
Ale po co?
Ona tu ma leżeć.
Dobrze, chodź, chodź do pokoju, pokażemy im pokój odpoczynkowy.
No. Bo ja nienawidzę tej dziury tutaj.
Trudno, naprawię to.
Okej.
Nie no, usiądź ładnie. Tak, to jest mój skin, ja mam torbę na głowie, zaraz zdejmę czapkę.
No, usiadłem ładnie.
Proszę, ja, ja mam garnitur i torbę na głowę z racji tego, że jestem tak brzydki, że w ogóle ten... Ten nosi głowę creepera, bo znalazł. Ale wygląda ten... O. Dobra, i tutaj tak mamy jeszcze... Tu jest automatyczna farma kaktusów, która... A, działa w końcu.
Działa, działa.
O, do łóżka. Dobra, położymy się szybko, żeby noc nie były. E, tutaj jest nasz taki główny pokój, który powstał jako pierwszy i, i to tak wygląda. To jest wyjście na ten, z naszego domu, domku w skale J J-owego iście. O, proszę.
<laughs> Zaenchantuję sobie łuk.
Dobra, no może nie J J-owe, ale... Ja już tam jest enchantowany jeden z punchem chyba cztery.
Ale ja chcę tak zaenchantować na hardcora. Mam trzydziesty pierwszy level, tak.
A, to ty... Właśnie on, on tak ogarnia enchantowanie, że ludzie naprawdę... To bez ciebie ich oprowadzę, ludzi.
Dobra.
E, tutaj są... Wszystko, co jest zbudowane na górze, jest budowla magazynu Guleza. I właśnie tutaj jest jego magazyn, z którego nie korzystamy, nie wiem czemu. Tu są, są nasze farmy marihuaniny i innych spraw. Tak, specjalnie powiedziałem marihuaniny, żeby potem nie było, że a, nie umie, nie pali. <laughs> Nie, dzie-, dzieci nie pal, dzie-, dzieci nie palcie marihuany, to złe, to, to, to złe.
Dobra. Nie palcie marihuany, bo wyrośnie z was taki galas jakie. Nic nie mówiłem.
Taki Gulezz, no to, naprawdę, wyrośnie, wyrośniecie taki co jak Gulezz i będziecie grać w gimbusiarskie przygody w Minecraft.
Oj, nie życzę wam tego.
No, ja jestem dosyć męczący. I teraz prowadzę was do e, mojego domku, do, który został zbudowany dosyć niedawno, właściwie pięć minut temu go skończyłem.
Mhm.
O, wypr-, wypróbujemy teraz mój mieczyk. Wspaniały, zbudo-, zrobiony przez Galasa i tak trochę poskąpił mi rzeczy, ale jak mój ma tylko dwie rzeczy, to od jego to ma chyba z dziesięć, o ile się nie mylę.
Ja, ja to mam looting trzy, smite pięć, fire aspect cztery, knockback dwa. I tak ja mam.
No i tak. E, tak się prezentuje mój domek, do którego niedługo się wyprowadzę, bo z tym gejuchem już mieszkać nie będę. Ach kurde.
Spadaj.
Zaraz pokażę wam, wam, zobaczcie, to wszystko budowałem ja. To jest dobre pół godziny mojej roboty.
Szpaner.
No co, umiem budować lepiej od ciebie.
No i tam, i tam.
Ty, ty, ty jesteś od kopania diasów, chociaż ja mam większego farta.
To jest, to jest dziwne.
Tak, ale...
Ja umiem budować i nie chodzę praktycznie do kopalni, ale jak wejdę, to wracam z większą ilością diasów niż Gulezz, a jestem krócej zazwyczaj.
Ej, czekaj, ja mam na moim e, kilofie mam Fortune trzy. Na ostatnim zdobyłem stack diasów.
No dobra, jakbym też miał tego... No ale to, bo masz fortune, tak? A gdybyś miał zwykły, to pewnie byśmy miał...
No.
Nie wiem, nie mielibyśmy tego stacku. Właśnie, zrobimy sobie niedługo diamentowe seciki. Na mnie zenchantujesz ładnie, wiesz.
Hmm? Jak...
Ale to, ale to już poza wizją, wiesz, to, to już poza wizją. Z racji tego, że nie chcę mi się bawić w enchanty podczas wizji, klnąć po prostu w niebogłosy. E, tak, to jest domek Gala...
Ej, spoko, ja to utrzymuję.
To jest domek, to jest domek Guleza.
Już tam nic nie ma.
Tak, też nic tu nie ma. Jest tylko skrzynka i jakieś tutaj zejście na niby coś dziwnego, ale nie będę...
Tam jest y, ta farma automatyczna.
Gdzie ty masz farmę automatyczną na dole?
No tam co zrobiłem, no.
Zaraz zobaczymy to, bo ja tutaj tego nie widziałem, powiem ci szczerze. Bo u ciebie tak to...
No bo tam zrobiłem.
U ciebie to wszystko wygląda... U ciebie to wszystko wygląda jak schody.
Wcześniej nie było.
Znaczy jak wejście do kopalni, wszystko co budujesz, naprawdę.
<laughs> No ja tak lubię. Tak podświadomie, wiesz.
No, wiesz, to tak wszystko co u ciebie to, to jest... No i tak, to jak wejście do kopalni, tak, taki kret z ciebie, naprawdę.
<laughs> Ale czy, ale czy Jarosław?
Oczywiście, jeżeli ktoś lubi kopać, to proszę, bez, bez takich żartów. O, mówmy...
Jarosław Kret?
A, dobra, Jarosław Kret, okej, to, to ja myślałem o kimś jeszcze. Okej, okej, to, to ja jestem dziwnym człowiekiem w takim razie.
Dobra.
Ja myślałem o kimś innym, dosłownie. Świętej pamięci.
Dobra, może nie wspominamy o...
Tak, tak, tak.
Jezus dzisiaj zmartwychwstał.
Bo, bo będzie w, dziesięć, w dziesiątej sekundzie słychać trotyl.
<laughs> Słychać creepery.
Tak. I nie wiem, jak można słyszeć trotyl, ale pewnie tam niektórzy mogliby się ze mną kłócić. To, co teraz wam pokazuję, to jest domek kolegi, którego dzisiaj z nami nie ma. On gra tutaj sobie czasami. O, zobaczymy, co ma w skrzynkach. Z racji tego, że mam uprawnienia admina, admina, mogę mu zaglądać do skrzynek, ile chcę i kraść wszystko, ale ja jestem dzisiaj dobry. Poza wizją, poza wizją.
Poza wizją też nie jesteś.
Tam, co widzicie, to jest farma, już mi się tam nie chce iść. Tam są moje brzuski, w ogóle wszystko. I tą farmę mi zbudował brzuzek, akurat Gulezz, za co jestem mu wdzięczny, bo ja mam taki fetysz z brzuskami, brzuskami na pewno, wiesz. Ej, stary, ja tutaj teraz tak muszę chodzić, żeby nie pokazać widzom tego wspaniałego, różowego budynku, który ten...
Hmm. No. Ach, masz się chyba pokazać. Nie obrażam się.
Nie, bo dzie- dzieci to oglądają, a tam taki ładny symbol.
Dobra, pokaż.
Nie no, jak przez przypadek go pokażę, to wtedy ten... Nie pokazuję tego, bo to jest takie...
Tak wiesz, tak, tak przejść tak. Ups.
Co to jest? Herobrine zbudował?
<laughs> Weź, nie bawimy się w J J-a.
O, właśnie, to jest e, moja tabliczka a propos brzuzek.
Żeby ich nie ruszać, bo to są moje brzuski, taki, taki fetysz.
O, walec na, inf- na Infinity.
Boziu, co ty masz tutaj? Idę zobaczyć, co ty enchantujesz, bo zaraz cheaty powpisujesz, będziesz miał taki... Właśnie zrobiłbyś mi coś, a nie.
Tak.
Stary, ten... Właśnie, ej, nie, poka pokaż widzom swoją zbroję, zaraz mi pokażesz. Ej, właśnie, a Nether działa w końcu, czy wyłączyli nam go?
Eee, nie, jeszcze nie. Muszę pogadać z Marsem. Znaczy z Michałem, przepraszam. Nic, nic nie mówiłem.
A to właśnie, a propos ten, gramy na serwerze Crafteria, polecamy serdecznie. I P będzie w opisie i na tej mapie gramy tylko dzięki dobroci admina.
Dobra. Chcesz zobaczyć moją zbroję?
No pokaż widzom.
No to hapsaj.
Ja zaraz pokażę swoją, ale no to dawaj no. Wszystko?
Mhm.
To tak, to jest Projectile Protection, Projectile Protection i masz Protecting i Feather Falling. Mój to tak, e, mam ironowy helmet, nacycnik banana, już zaraz oddam.
Mhm. Ale oddawaj.
Spokojnie. Już łapaj.
Dziękuję bardzo. O, sorry.
Ciekawe, kiedy zauważy ludzie.
Ej, oddawaj moje buty, Żydku.
Tylko buty? Jesteś pewien, że to tylko buty?
O, ty Żydeczku. Dawaj, nie, oddaj mi moją, bo wiesz. <laughs> No tak, moje, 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 dobra, dzięki.
Moje butki, moje butki. Moje buty chcę. Kto się tam u ciebie tak tłucze? No moje buty chcę.
No to masz. Masz. I to masz.
Czyżbyś mi coś, coś, czyż, czyżbyś coś z nimi zrobił?
No, nie.
No daj. Pokaż ten łuk swój jeszcze.
Teraz mu seks, seks szantowałem go.
Punch, Power, Infinity Flame. To wystarczy jedna strzała i możemy strzelać.
No ale oddaj mi go, oddaj mi go, jeszcze muszę go nazwać.
Czekaj, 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 muszę, muszę go wypróbować. Gdzie mamy strzelać?
Ej, ale masz, masz nacycnik jeszcze swój.
Ja go mam na sobie.
To co ja tu mam? Ej, oddaj go.
Ej, stary.
Oddaj go.
Ej, zdublował nam się?
Daj go.
Ale stary, ej, dlaczego mam takie... Jeszcze... Stary, dlaczego to się zdublowało?
Nie wiem.
Pewnie coś już...
Ale...
Ale stary, no torsów nie miałeś.
No to już się go oddałem, już się zepsuł. Nazwę go... Hmm...
Ej, dlaczego tutaj strzała się pali?
No bo mamy Fire Aspect.
Pójdę sprawdzić, jak z tym netherem jest. Tutaj wszystko, co teraz tu jest budowane, jest przez Gelasa, dlatego...
Nazwę go...
Taki węgiel, na przykład za taki węgiel, albo za takiego kobla, przepraszam.
Ej, nie, ale ja go lubię. Ja, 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 chcę, ja chcę, żeby był taki węgiel.
Ale ja mówię o tym, że jak się zjeżdża tak, to się powinno ładnie tutaj być wystonowane, kobla żadnego tu nie powinno być i dirta.
Oj, chyba cię pogięło.
Stary, co to jest za ten?
Eee.
Nie umiesz po prostu, przyznaj się, nie umiesz budować. Z drugiej strony też wszędzie tylko koblem załata. Idź ty.
Potańczę trochę na głowie creepera. Ej, Gulezz. E, czekaj.
No.
E, czekaj, stój tak. Stój tak.
Wiesz, wiesz jak nazwałem...
Stój tak, stój w miejscu, stój w miejscu.
Wiesz, wiesz jak ten... Wiesz jak łuk nazwałem?
Jak?
Szczelba.
Stary, co, co ci tak wystaje?
Tak.
Co, co ci wystaje?
Szczelba mi tak wystaje, hapsaj. <laughs>
Jesteś pewien? A masz... Ty wyłącz te cheaty, stary, bo ci uderzyć nie mogę.
Jak to?
No, z... nie mogę ci uderzyć.
Dlaczego?
To bo masz cheaty.
Nie mam cheatów. Sam masz cheaty.
Masz, masz, go, masz, masz goda, bo coś tam administrowałeś.
Nie.
Masz.
No, dobra. Czekaj.
Administrowałeś i masz. Będę ci bezczelnie chrupał w twarz.
O, o ty frajerze.
No i tak po, pokrótce wygląda nasz świat, tak? Jakichś większych planów na dziś. A nie, nie pokazałem jeszcze tajemniczego pokoiku. Chodź do tajemniczego pokoiku.
O Boże, tylko nie to.
Tak, to pokażemy niestety. E, dobra, i schodzimy w dół. I to jest, to jest, to jest, to, to jest nasz tajemniczy pokoik.
O Boże, to będzie straszne.
Wchodź do tajemniczego pokoiku.
Ty, gdzie on był?
No pod brzuską. Jakaś dziurka S K K F.
A, dobra.
S K K F.
Nie wiem, nie oglądam S K K F-a.
S K K S F.
Nikogo nie oglądam.
S K K S F.
Czekaj, czekaj, czekaj. Popatrz na mnie, popatrz na mnie. Czas na ciebie, kochanie. Woo!
<laughs> Nie ma tak.
Yeah. Dobra, zakładam spodnie.
Stary, zobacz, stary patrz jak tańczę.
Tańczysz mi na róże, to czekaj.
Ale jak to kiedyś, y, jak, jak to kiedyś y, mówił świętej pamięci J J, różowy to jest bardzo męski kolor.
Tańcz, tańcz, tańcz. O, o.
Nie masz dźwigni, to byś postawił.
No. O, tak, Fade to Black. Ej.
Jak ty przeszedłeś przez trapdora?
To ty mi go otworzyłeś.
Nie, ja ci go zamknąłem przed twarzą normalnie. O kurde, pokazałem ten, ten różowy budynek przez przypadek znowu.
To nie wiem.
<laughs>
Ej, muszę strzałę wziąć.
Patrzcie, jaki domek Guleza jest brzydki. Parapety próbował zrobić, a nie umie.
Ty. Cy. Poczekajcie, aż banan pokaże twarz.
Pokaż swoją najpierw.
Okej, ja przynajmniej mam dziewczynę. Ha.
Dobra, dobra. Skąd wiesz, że nie jest dla pieniędzy?
Oj tam, oj tam. To tylko szczegół.
Słowik też miał dziewczynę, zacznijmy od tego.
Ej, bez nazwisk.
To nie jest nazwisko, to jest ten tak jak Banan czy Gal Gulezz.
No dobra, ale oni i tak nie wiedzą, o co chodzi. Czy możesz mi tak nie podchodzić od dziwnie?
<laughs> No i... A, dobra, nie masz już goda.
Możesz mnie nie bić. Trochę mnie to boli.
Przepraszam. <laughs> Myślałem, że tak lubisz, wybacz.
Ej, czekaj, bo zaraz umrę. <laughs> Już coś zjeść.
Chcesz, chce, chcesz melona?
Nie, mam już.
Wykrawciłbym coś fajnego, czekaj. <clears throat> Ender perła. O tak.
Ej, zostaw to Ender Pearla. Muszę, muszę, musisz, musisz zostać na Ender Chesta.
A to to obsydian.
O, chodź spać.
Nie, nie pójdę spać. Czemu to nie stoi? Wiem, jak to zabrzmiało.
Bo, to, bo tobie nie stoi.
Ja tu będę spał.
Ej, ale w jakimś kijowym miejscu.
Ja tu, ja tu śpię. <laughs> Mój, mój. Nie stary, wiesz co, nie stary, wiesz co, zbuduję, zbuduję most i będę pod mostem mieszkał.
Ej, weź się w jakimś innym miejscu. Okej.
Chodź, pomożesz mi budować most.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, bo są ludzie tutaj.
Ej, jak mogłeś?
Ej, chodź, zbudujemy most, co? To jest jakiś taki...
Ej. Ja bym zbudował most.
E, umiesz budować? A ty nie umiesz budować, wybacz.
Umiem budować mosty. Tylko ważne, że dokąd.
Tak, tak. Taki most by, by, byle donikąd. Wiem, że dla mnie polska mowa jest trudna, ale...
To wiesz, gdzie można zbudować most?
Dobra, starczy mi tego. Ja zbuduję most i będę mieszkał pod mostem. Dlaczego ta strzała się pali? Boże.
No bo ona ma... Ja mam fire'a tutaj.
No kurde, denerwuje mnie to.
Podpalę ci dom, podpalę ci dom.
A tylko spróbuj, kurde.
Ale szkoda, szkoda, że takie działa. Ups. Ej, no co? Frajerze niemyty. Zostaw moje itemy.
Dobrze, nie ruszam ich.
Ale się frajer. Chyba mi się ma... Okej.
Ale przecież ty zbudowałeś most, tylko go dokończę i zbuduję tam pod mostem sobie jakieś mieszkanko.
Gdzie?
No tam do farmy.
Oj no, to nie ja.
A kto?
To, to Mikus.
Węgier w sensie.
No węgiel.
Węgier Mikus. <laughs> Boże.
Send shit to me. Pam param.
Ale taki most to brzydki jest, ale dobra, no już nie będę wybrzydzał, jestem me- zwykłym menelem.
Ty jesteś zwykłym bananem.
Spadaj, ban banany wychowują się w dżungli, jakbyś o tym nie wiedział.
Też. Bo ty jesteś dzieckiem z dżungli.
Ty też. Biegasz z falusem na wierzchu. Spadłeś znowu.
Skąd o tym wiesz?
Bo widziałem cię w domu. A.
Kurwa.
<laughs>
Idealnie, idealnie.
No, idę analnie chyba.
Przestań. Jesteśmy na wizji.
To kilofałkę nie mam. Co za peszek. Weź mi przynieś kilofałkę. Jak się już...
Kurna.
O kurde.
Dobrze ci tak. <laughs> Ej, nie ma tak.
O kurde.
Dobrze ci tak.
Zostaw moje itemsy.
Nawet nie wiem, gdzie są.
I bardzo ci tak dobrze.
Ja chyba z... wiem, co zbuduję dzisiaj.
Co?
Czekaj, tylko muszę iść do domku.
No, ty też to, tego używasz. Gdzie mam jakiś kilof diamentowy, bo kamiennego nie, z kamiennego nie będę korzystał.
Ja muszę, ja muszę swój ulepszyć.
Gdzie mam, gdzie mamy diamentowego kilofa?